W Żarowie swoją działalność zainaugurowała kawiarnia literacka. Pierwsza tego typu szkolna literacka pracownia powstała przy szkole podstawowej imienia Jana Brzechwy w Żarowie.
Umbridge czytała twój list, Harry. Nie ma innego wyjaśnienia. Myślisz, że to ona zaatakowała Hedwigę? Jestem tego prawie pewna, odpowiedziała ponuro Hermiona. Uważaj na swoją żabę, bo ci ucieknie.
Głośne czytanie baśni, bajek, opowiadań i fragmentów powieści odbywa się tam w każdy piątek.
Jestem tutaj po raz drugi, jest bardzo ciekawie. E, Różne panie nauczycielki czytają książki, często się zmieniają. E, Książki są najczęściej przygodowe. E, Jest to naprawdę dobry pomysł z tą kawiarenką.
Poetycka uczta zaczyna się w każdy piątek, a jej żarowscy miłośnicy bardzo chętnie odwiedzają magiczne miejsce w bibliotece, zwłaszcza kiedy w rolę recytatorów wcielają się nauczyciele placówki. Czasami kawiarnię odwiedzają zaczarowane postaci i to one występują w roli czytających fragmenty książek. Literacka kawiarnia zaprasza wszystkich chętnych uczniów szkoły. Przy miłych spotkaniach z książką czekają na nich pyszne ciastka i gorąca herbata, a w blasku świec i przyjemnej atmosferze można się przecież rozmarzyć.